Siódmy już dzień nauki Stefka sztuczki trzymaj. I szczerze po wczoraj wydaje mi się, że ta sztuczka jest już potrafiona.
Potrafiony to ty jesteś intelektualnie, człowieku.
Po prostu trzeba ją trochę dopracować. Klasycznie piesek, coś do trzymania i smaczki. Smaczki w kieszeń. Bo ktoś napisał, żebym też nie trzymał smaczków w ręce, żeby piesek nie skupiał się na smaczkach, tylko na tym, co ma zrobić. Trzymaj. Super. Trzymaj. Super. Trzymaj. Czekaj. Co ty masz dziurawą papę? Widzę, że on to potrafi, tylko chce wymuszać smaczki. Wiem, że tak jest.
Nie, no wcale nie.
No.
No nie.
Mhm.
No nie. No dobra, jest tak.
Trzymaj. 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 O, super! Nie opuściłeś dalej. Widzieliście? Słuchajcie, nie mam pojęcia, po kim Stefek tak jest uparty.
Po tobie, a po kim niby?
Widzieliście zresztą sami, że gość to potrafi, natomiast włączył mu się tryb żula. Będziemy ćwiczyć tą sztuczkę i ją dopracowywać już poza kamerami, żeby nie gwiazdorzył i wrócimy do was, jak już będzie ją w pełni potrafił robić, także... A po drodze może zrobimy jeszcze jedną taką serię z nową sztuczką.